Numer cztery. Urszula Sipińska, podpowiedź. Wyrzucić z pamięci.
Sześciu?
Co powie Agnieszka?
Pas.
Sześć nut dla Marty, proszę.
Powiem wspomnienia, ale to nie będzie.
To nie to. Siedem nut dla Agnieszki, proszę. Trzy.
Zapomniałam.
Ale sobie przypomniałaś, bo to jest dobra odpowiedź.
Po jednej. Tak?
Zapomniałam, tak! <laughs> No tak się zdarza, to jest dobry tytuł. Udzieliłaś odpowiedzi w pięć sekund. No i to jest niesamowita historia. Tytuł jest Zapomniałam. Nie wierzę. <laughs> Drodzy Państwo, no co ja mogę powiedzieć? <laughs> W życiu bym tego nie wymyślił lepiej. Brawo, Agnieszko, zagrasz w finale. <laughs> Ale się zdarzyła historia. Marta, no.